My już wiemy, co będzie dalej chyba. Chyba wiemy. Czy ja wiem? No i co najgorsze są w tym wszystkim choroby. I jeszcze raz choroby. Bo wszystko inne, wiecie, da się wypracować, da się zrobić. Żaden problem, ale jak zachoruje wasz koń, to nie dość, że to są ogromne pieniądze, ogromny czas, żeby koń wrócił, o ile w ogóle jest to możliwe, żeby wrócił, no nie? Tak jak na przykład w naszej historii, która zakończyła się tragicznie. <laughs> Matka, tam dziecko było pod spodem, albo ktoś. Co jest? Co tu się dzieje? Tu się dzieje więcej życia. Tu się dzieje więcej życia. Tu się dzieje więcej rzeczy niż w moim życiu. I powiem wam, że brakuje mi takiego klimaciku właśnie. Jak kiedyś byłam mała, to się robiło takie wszystkie głupie rzeczy, jakie były możliwe i było tak fajnie. Ach, brakuje głupot w życiu. I koni. <laughs> Nie jest estetyczne. Bo nie wiem, jak ktoś ma, wiecie, taką manię idealizmu czy coś, to chyba by nie przetrwał. <laughs> W sumie u nas ciężko znaleźć takie ładne, proste łąki. Tak jest, naprawdę. W sensie ogólnie najwięcej rzeczy jeździ w samochodzie, ewentualnie jeżeli mam pakę, bo czasami, znaczy pakę, teraz nie mam paki w sumie w stajni, ale jak była paka w stajni, to większość rzeczy było w stajni. A takie rzeczy nieużywane były w szafach, ale w momencie, kiedy faktycznie wszystko się przywozi, żeby to wyprać i wszystko ogarnąć, to wszystko leży wszędzie. Wszędzie leżą brudne rzeczy, potem czyste rzeczy, wszystko się ze sobą miesza. Ale wiecie, co jest najgorsze? W momencie, kiedy ja jestem, wiecie, na przykład po stajni, a jestem taka, wiecie, w miarę czysta, jest wszystko spoko, to ja nigdy nie pójdę do sklepu, ani ja nie pójdę do sklepu, ani na przykład jestem z mamą, czy z kimkolwiek innym, to nie pójdziemy do sklepu, ale w momencie, kiedy na przykład spadnę w największe błoto, albo koń mnie usmarka, albo, nie wiem, będę w kupie, czy w czymkolwiek innym, wtedy jest idealny czas, żeby iść na zakupy. Każdy się na ciebie patrzy, nie dość, że śmierdzisz koniem, kupą, błotem, wszystkim, to jeszcze wyglądasz jak taki po prostu pan z poświętnika i ludzie się pewnie zastanawiają, co ty tu robisz. <laughs> Dokładnie, gdyby ktokolwiek się zastanawiał, jaki prezent mi kupić, kupcie mi zdrowego konia. Ja przyjmę. <laughs> No co, to tak by było, no słuchajcie, to chałupa Chałupa to chałupa, konie to konie, trzeba inwestować w konie, trzeba mieć konie. <laughs> Najtrudniejsza decyzja w jeździectwie to rozwój czy przyjaźń. Zdecydowałam kochać go do końca, żadne flow ani podium nie znaczy nic, gdy kochasz. Totalnie podziwiam tą osobę i totalnie się zgadzam z tą osobą, ponieważ ja, tak jak mówiłam w wcześniejszych filmikach, też takie coś było, że ogólnie ja na przykład bardzo nie trawię inaczej, jeżeli na przykład, nie wiem, koń nie może skakać na jakiejś kontuzji albo, nie wiem, koń nie nada się na wyższe konkursy, ale jeszcze jest młody, no to gdzieś tam jeszcze inaczej na to patrzę, bo ten koń ma jeszcze szansę gdzieś tam trafić, ewentualnie właśnie w jakichś kontuzjach na jakieś, wiecie, rekreację albo jakąś taką, wiecie, chodzić w tereny czy coś. I w momencie, kiedy ktoś kupi tego konia, jeszcze spisywać, wiecie, umowę pierwokupu i mieć cały kontakt z tym właścicielem nowym, to jeszcze może faktycznie okej, tak? I w momencie, gdyby coś się miało dziać, koń by miał pójść na rzeź na przykład, no to jesteśmy w stanie tego konia odkupić i okej. To jest jeszcze jakiś tam sposób, wiecie, wytłumaczalny, ale w momencie, kiedy na przykład koń, no nie wiem, faktycznie dozna jakiejś kontuzji albo już się starzeje i ci ludzie się pozbywają tego konia, no bo z tego konia już nie będzie i nie patrzą za bardzo, gdzie dalej pójdzie. Zresztą ja też usłyszałam sytuację, znaczy słyszałam, to była ze mną sytuacja, gdzie Bajadera wtedy wpadła w ten rów i w tej stajni, w której się to wydarzyło, właściciel stajni mi powiedział tak, że jeżeli bym chciała się pozbyć tego konia, bo z tego konia już na pewno nic nie będzie, to on mi da namiary po prostu do handlarza, więc ja mam rączki czyste, bo handlarz sobie weźmie tego konia, być może sprzeda innym ludziom, jak się nie uda, nie sprzeda innym ludziom, to po prostu pójdzie na rzeź, ale w tym momencie no to nie ja sprzedałam konia na rzeź, tak? Ja sprzedałam go dalej, a gdzie pójdzie dalej? Więc nie wiem, ja naprawdę bardzo gardzę takimi ludźmi, takim podejściem. Wykorzystujemy tego konia z własnych widzimisię i potem jeszcze mu się tak odwdzięczamy. No to takie, wiecie, słabe bardzo, bardzo niefajne. No albo jak w szkółkach są, konie harują i potem są wysyłane w jedną stronę. No to takie bardzo słabe, koń haruje dla naszych uciech, dla naszych widzimisię i potem tak kończy. No niefajnie, niefajnie, bardzo niefajnie. Nawet jak Arizona trafiła do kliniki, mieliśmy już przed operacją podjąć decyzję, że no albo konia usypiamy, bo jeżeli uda się konia zoperować, to koń będzie prawdopodobnie już tylko na łąki, ewentualnie na spacerki, bo po prostu nie będzie w stanie nic więcej robić. I my podjęliśmy wszystkie, wszystkie kroki, żeby tylko tego konia uratować. Nieważne, czy on będzie chodził, czy już nie chodził, tylko żeby wrócił do nas. Niestety historia się skończyła, jak się skończyła. Wielu ludzi w takim momencie, kiedy koń jest bezużyteczny, to sayonara, do widzenia. Czekam tyle ładnych ptaszków, jak ludzie galopują już w tereny. A ja Nie mam takich możliwości póki co. 50 km. To niezła prędkość, ty. <laughs> Ale świetny ten siwek jest. Chociaż ten pierwszy, kurde, wygląda trochę na kulawego, ty. Albo ja już mam schizę, że kulawe. Konie w ogóle są śmieszne, bo jak zaczynają się czegoś bać, to zamieniają się w Araby. <laughs> Ale wylewitowane, o nie, do wody. <laughs> O Boże, jak mnie kiedyś koń tak pociągnął i straciłam buta i wszyscy myśleli, że noga mi odpadła. <laughs> Normalnie został but razem z czapsem, nie? Normalnie wyglądał, jakby został but w strzemieniu. W sensie moja noga, jakby się urwała. O, matko. W piachu jeszcze takim. Co się stało? A tutaj to nie wiem dlaczego. Matko. Błąd. O matko. O, nie. Puść to. Chyba się najlepiej ogląda. Powiedzcie, że nie. Dobry ruch. Jakby też ciężko stwierdzać, bo ludzie się tak czasami zachwycają, że koń ma taki fantastyczny ruch, no nie? Jak się wystraszy albo jest taki, wiecie, podtegowany, a potem jak już zejdą z niego emocje, to potrafi chodzić na przykład jak taki ciaptak największy. <laughs> Oj. Matko, mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało, wygląda to strasznie. Dlatego, tak jak mówiłam, ja najbardziej się boję wywrotek z końmi, nie? Wywrotki z końmi są naprawdę najgorsze ze wszystkiego, bo tam nigdy nie wiecie, czego się spodziewać. Cudowny koń, bo on nie zaczął wierzgać, nie, bo jakby zaczął wierzgać, to by zrobił jeszcze krzywdę tej dziewczynie. Ale czad. Super. I w ogóle mega, mega mi się podoba, jak ludzie tak, wiecie, kompletują wszystko i wszystko jest takie różowiutkie i mają, wiecie, ubiór do tego i wszystko to tak pięknie wygląda. <laughs> Powiem wam, że na przykład konie są karmione i są wolnowybiegowe, to jest naprawdę niezłe wyzwanie, żeby, wiecie, każdy zjadł swoją porcję, nikt nie dojadł po kimś innym, zwłaszcza jak konie dostają co innego, jakieś suplementy czy coś, to czasami potrafi naprawdę tak wyglądać, że to jest walka, żeby nikt nie zażarł nikomu. <laughs>